Dzień dobry, witamy. Dzisiaj chcielibyśmy zaprezentować Państwu następcę legendarnych switchy 2960S, bardzo długo już na rynku będących. Jest to model 2960X, jeden z serii 2960X, bo dokładnie jest to model 2960XR 24TSI. Switche zostały trochę odświeżone i z zewnątrz wyglądają inaczej, trochę może nowocześniej, ale z zasady, jeżeli chodzi o ich niezawodność, tutaj się nic nie zmieniło. W modelu, który przedstawiamy, mamy 24 porty miedziane gigabitowe. Do dyspozycji mamy również 4 uplinki gigowe na wkładki SFP. Oczywiście w innych modelach będą to wkładki SFP plus 10 giga. Czym różni się od 2960S ta seria? No przede wszystkim myślę, że warto zauważyć, że zużywają bardzo mało prądu, ponieważ ten switch według producenta powinien zużywać na poziomie 30 W tego prądu. One są też bardzo ciche, ponieważ typowy hałas podczas pracy to zaledwie 23-24 dB. Głównie jest to zasługą tego, że on nie ma wentylatorów wbudowanych. Ten wentylator wbudowany jest w zasilacz i chyba dlatego uzyskali tak niski poziom generowanego hałasu. Jak Państwo widzą, w standardzie jest jeden zasilacz, ale producent umożliwił w tej serii doinstalowanie drugiego redundantnego zasilacza. Tym samym odjął złącze RPS. No nie jest ono potrzebne, jeżeli mają możliwość podłączenia pod zabezpieczoną linię drugiego z zasilaczy. Czym jeszcze się wyróżnia od serii S? 2960X mają więcej pamięci, bo mają jej aż 512 MB oraz flashu 256 MB. Dodatkowo w tych switchach zastosowano dwurdzeniowy procesor dual core taktowany 600 MHz. Różni się również tym od serii S, że moduł do stakowania przełącza z prędkością 80 giga, a w 2960S było to 40 giga. Dodatkowo w staku w tej serii 2960X switchy może być aż 8. O czym by tu jeszcze wspomnieć? My prezentujemy teraz model 2960XR. Jest to o tyle ciekawy model, ponieważ obsługuje on warstwę trzecią. Oprogramowanie na nim zainstalowane jest IP Lite. Co nam to daje? No jest tak naprawdę to trochę uboższa wersja oprogramowania IP Base.
Czyli de facto w switchu warstwy drugiej uzyskujemy funkcjonalności warstwy trzeciej. Mówimy tu na przykład o routingu statycznym, routingu RIP w wersji pierwszej i drugiej oraz Next Generation. Dodatkowo switch wspiera takie protokoły jak OSPF oraz bardzo ciekawe protokoły PIM, czyli można na nim zrobić bardzo pożądana przez operatorów i dostawców usług wideo routing multicastów. No warto jeszcze wspomnieć, bo o tym zapomniałem, że switch charakteryzuje się też bardzo dużą wydajnością. Jego prędkość przełączania to 216 gigabitów, czyli tak naprawdę jest to switch Wire Speed. I jeszcze warto wspomnieć o tym, że w tej serii switchy producent już, znaczy w starszych modelach również była możliwość konfigurowania ich przez graficzny interfejs, ale tutaj chyba poszli trochę o krok dalej, bo ten interfejs webowy jest naprawdę czytelny, przejrzysty, prosty i mocno odświeżony od poprzedniej generacji. Dlatego jeżeli ktoś ma problemy albo nie lubi po prostu wpisywać komend z linii komend, z tak zwanego CLI, no można to wyklikać w bardzo prosty i czytelny sposób również z użyciem graficznego interfejsu webowego. Jeszcze zobaczmy, jak wygląda ten zasilacz. Wspomnijmy o tym, że to są zasilacze hot swap, czyli można je po prostu wyciągnąć podczas pracy urządzenia. Oczywiście, <laughs> jeżeli mówię dwa. Zasilacz jest bardzo długi i tu jest ten wentylator, o którym wspomniałem, przez co ten switch jest bardzo cichy. Montaż i instalacja jest bardzo prosta, jak w każdych urządzeniach firmy Cisco. Bardzo dziękujemy za wysłuchanie i zapraszamy do kolejnych prezentacji innych urządzeń.